Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak wsadzić kartę SIM do telefonu Google Pixel dziewięć. Na początku szukamy kieszonki na kartę SIM, która znajduje się pod telefonem. Następnie bierzemy klucz, wsadzamy do dziurki kieszonki i dociskamy. Kiedy kieszonka nam wyskoczy, wyciągamy ją. Następnie bierzemy kartę SIM i wkładamy ją zgodnie z wycięciem w kieszonce. Gdy już to zrobimy, wkładamy z powrotem kieszonkę do telefonu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.